W małym miasteczku pewnego dnia Janek, zapracowany i zestresowany, zgubił portfel. Było w nim wszystko: karty, dokumenty i spora suma pieniędzy. Janek wracał do domu przygnębiony, myśląc, że wszystko przepadło. Następnego dnia, siedząc w kawiarni, zauważył młodą dziewczynę, Martę, która podchodziła do każdego stolika z portfelem w ręku. Kiedy dotarła do Janka, zapytała, czy to nie jest twój portfel? Janek spojrzał i jego serce zadrżało. Tak, to mój. Jak go znalazłaś? Znalazłam go w parku i postanowiłam oddać właścicielowi. Janek wdzięczny wyjął banknot, by dać Marcie nagrodę, ale ona odmówiła. Nie zrobiłam tego dla pieniędzy. Wierzę, że dobro wraca. Kilka miesięcy później Janek dostał awans w pracy i postanowił uczcić to w tej samej kawiarni. Siedząc tam, zauważył Martę, która wyglądała na zmartwioną. Dowiedział się, że potrzebuje pieniędzy na ważną operację dla swojego brata. Janek, pamiętając jej dobroć, bez wahania pomógł jej finansowo. Marta z łzami w oczach powiedziała: wiedziałam, że dobro wraca, ale nigdy nie spodziewałam się, że tak szybko.